Hop, hop, to ja, wasza myszka komputerowa. Jestem myszką z dobrego domu. To znaczy chciałam powiedzieć, że od dobrego producenta.
Przygody małej myszki w świecie informatyki.
A to, że tak mało wiem i jestem taka młodziutka, to nie moja wina, ale dopiero wyjęli mnie z pudełka.
W pewnej szkole, w pracowni komputerowej stoją trzy komputery. Gdy dzieci skończą zajęcia i gdy noc zapadnie, w pozornie pustych i martwych pomieszczeniach zaczyna się nowe życie.
No to już są, czy ich nie ma?
Poczekaj i nie denerwuj się tak bardzo, przecież pociąg jeszcze nie przyjechał.
Jak to? Sprawdzałem w rozkładzie i już powinny być.
Mówię ci, Modusiu, zajmij się drukowaniem tych zdjęć i czekaj spokojnie.
Łatwo ci powiedzieć, czekaj. A, a, a jak coś się stało?
Co mogło się stać?
No wiesz, jakaś niespodziewana sprawa, pomyliły pociągi, albo spóźnił się pociąg, albo się zepsuł. No bo sobie tak myślę... Hmm, hmm, hmm.
Ty już lepiej nie myśl, bo z tego myślenia nic nie wynika. Zajmij się zdjęciami, albo nie biegnij do kwiaciarni po kwiaty, to się dziewczyny ucieszą.
Hmm, doskonały pomysł. Już idę. A, a czy kupić różę czy orchideę?
Nie chcę słyszeć o orchideach, kup róże, ale dużo, najlepiej cały kosz albo dwa.
Już są! Chodź, szybko do mnie, chodź!
Idę już, idę.
Cześć dziewczyny! Witajcie! Nareszcie jesteście!
Witaj, Modusiu, witaj, Arliku.
Nareszcie jesteście.
Cześć, chłopaki. A jak wam tu było bez nas?
E, e, tak sobie, smutno i cały czas ta jajecznica.
Jaka jajecznica?
Bo Arlik umie robić tylko jajecznicę.
Mówiliśmy, że o jajecznicy nie będziemy rozmawiać.
Tak, faktycznie, przepraszam.
A co wy jesteście tacy zdenerwowani? Co się dzieje? Czy ty, encyklopedio, rozumiesz coś z tego?
Nie bardzo, ale mam wrażenie, że stało się coś, o czym nie wiemy, a może nie powinnyśmy wiedzieć.
O, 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 o to chodzi. Czasami lepiej nie wiedzieć o niektórych sprawach.
Oj, Modusiu, przyznaj się, co się stało.
Bo ym, my z Arlikiem robiliśmy gruntowne porządki.
To brzmi bardzo podejrzanie.
Wielka! Wielka! Czy ty widziałaś, co tu się stało?
Czy ja już mam się zacząć denerwować, czy jeszcze nie?
Nie rozumiem, dlaczego masz się denerwować. Ty lepiej idź i zobacz. Kuchnia pomalowana, wszystko idealnie posprzątane, nawet naczynia są umyte. A tam, patrz, nakryty stół i pośrodku stołu stoi kosz pełen kwiatów. Nie, dwa kosze. Jeden dla ciebie, jeden dla mnie. I to są prawdziwe róże.
To wygląda coraz bardziej podejrzanie.
A tu przy komputerze stoi, ty patrz, całkiem nowa drukarka. I to laserowa.
Jestem pełna złych przeczuć. Już nie powiem, czego się spodziewam.
Ależ dlaczego, moja droga, wszystko przygotowane na wasze przyjęcie?
Tak, bo myśmy się bardzo starali.
Kochani jesteście, Arliku, Modusiu, naprawdę jesteśmy ogromnie zaskoczone. Ale my też nie zapomniałyśmy o was, prawda, encyklopedio?
Tak, i mamy prezenty.
Dla nas? Prezenty? Może coś smacznego?
Tak, tak, Modusiu, dla ciebie. Dla ciebie jest ta prawdziwa góralska ciupaga.
Ojej, jaka ładna! Będę sobie wymachiwał. Hej, spójnicy, hej. Ma góralka dwa warkocze, podzielita się. Hej, hej. <laughs> Dziękuję.
A to dla ciebie, Arliku, góralski kapelusz z muszelkami.
Żebym lepiej wyglądał.
Mamy też coś dla profesora Talenta i dla eksploratora, ale to później.
To teraz opowiadajcie, jak było.
Fantastycznie! Wieczorem wszystko wam opowiemy, ale dajcie chociaż chwilę odsapnąć po podróży. Jak widzę, radziliście sobie bez nas nadspodziewanie dobrze.
Widzisz, jakie zrobiliśmy porządki?
Widzę, widzę.
Ale ponieważ wy robiliście porządki, to my z Ogonisią doszłyśmy do wniosku, że też powinnyśmy coś uporządkować. W naszym życiu oczywiście.
Brzmi przerażająco.
A czy to będzie bardzo bolało?
Ależ skąd, głuptasie? Musimy, no będę mówiła za nas obie, dobrze, Wielka? Więc musimy zacząć prowadzić zdrowy tryb życia i przede wszystkim schudnąć.
Aha, a ja myślałem, że to coś o wiele bardziej strasznego.
Przerażające. Znaczy się, że do końca życia jestem skazany na jedzenie arlikowej jajecznicy i na normalne jedzenie nie można już nigdy liczyć.
Co ty tam mamroczesz?
A nie, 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 ja tam sam do siebie.
Musimy jeździć przynajmniej raz w roku na narty dla podtrzymania kondycji, a może nawet dwa razy w roku. Hmm.
Jeszcze bardziej przerażające. Nie dość, że została mi już tylko jajecznica i to do końca życia, to, to będę dwa razy w roku malował kuchnię i mył podłogę po malowaniu.
Co ty tam znowu mamroczesz?
O nie, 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 nie. Ja tak sobie do siebie i co jeszcze, jakie planujecie wielkie życiowe zmiany?
Musimy jeszcze zrobić gruntowne porządki w naszym komputerze. Takie są nasze z encyklopedią postanowienia na nowy rok.
I to wszystko.
A to co, mało? Tyle nie wystarczy?
Nie rozumiem, o co ci chodzi. Czekajcie, chyba ktoś do nas przyszedł.
Witajcie.
Ach, to nasz profesor kochany.
Jak dobrze widzieć was po długiej nieobecności.
Zapraszamy, zapraszamy. Dobrze, że pan jest. Mamy dla pana prezent.
Dla mnie?
Tak, dla pana. Prawdziwy góralski oscypek, ale, a, ale, a, ale...
Ale co?
Encyklopedia na nim usiadła i zrobił się taki, taki, no plaskaty. Ja nie wiem, co ja mam teraz powiedzieć. Ale smaku na pewno nie stracił, mimo że teraz to bardziej przypomina placek niż oscypek.
Ja przepraszam, ale nie zauważyłam.
Nic nie szkodzi, dziękuję.
Naprawdę? Jest pan kochany. A my mamy do pana prośbę, jak zjemy, bo widzę, że Arlik zrobił dla wszystkich jajecznicę,
Znowu ta jajecznica. To chyba moje przeznaczenie.
to poprosimy, aby nam pan powiedział, jak zrobić porządki w naszym komputerze, bo on już ledwo zipie, że jak pan pewnie pamięta, cały czas były kłopoty, kiedy do was dzwoniłyśmy z Zakopanego.
Ale to jest bardzo proste. Jeśli długo używamy komputer, nic w nim wcześniej nie sprzątaliśmy, uruchamia się on zdecydowanie bardziej wolno niż kiedyś. Programy, na których kiedyś pracowaliśmy, działają koszmarnie wolno. To znak, że musimy albo przeinstalować system operacyjny, Albo iż musimy dokonać w nim gruntownych porządków. Czyszczenie komputera, czyszczenie systemu operacyjnego można podzielić na dwie fazy. Te, które możemy zrobić własnoręcznie i nic nie popsuć, i te, do których musimy stosować specjalistyczne programy.
Co to są śmieci internetowe?
Możemy usunąć wszystkie niepotrzebne śmieci nagromadzone w folderach tymczasowych Windowsa, czyli temp czy Temporary Internet Files. Znajdują się tam wszystkiego rodzaju śmieci, które nagromadziły się w wyniku przeglądania stron internetowych. Całe strony internetowe. Jeżeli oglądaliśmy tam grafikę, również i tą grafikę. Części filmów, e, muzyka. Także bardzo dużo z tych rzeczy bezproblemowo możemy usunąć. Może się zdarzyć, iż podczas próby usunięcia tych rzeczy, tych śmieci, wyskoczy komunikat, że nie można czegoś dotknąć, nie można czegoś usunąć, że nie mamy praw dostępu do danego pliku. Oznacza to tylko to, że dany plik jest w danym momencie wykorzystywany przez system operacyjny. Całą resztę możemy bez problemu, bez najmniejszej obawy skasować.
Czy po przeglądaniu stron internetowych też trzeba robić porządek?
Wymaganym jest, aby minimalnie raz w miesiącu dokonywać takich rzeczy, aby komfortowo pracować na komputerze. Drugim folderem, jakim powinniśmy się zająć, jest cookies, w którym znajdują się pliki tekstowe, w którym mieszczą się informacje, jakie strony internetowe oglądaliśmy. Jeżeli przeglądaliśmy fora internetowe, jaki mieliśmy tam nick, a jakie hasła używamy. Standardowymi opcjami powinno być opróżnianie kosza czy też schowka, czyli miejsca w pamięci operacyjnej, w którym znajduje się tekst, grafiki, obrazy, którymi operujemy w edytorze graficznym czy w edytorze tekstu. Bardzo pożytecznym programem jest program, który porządkuje rejestr komputera.
A co to znaczy oczyścić rejestr?
Rejestr systemowy, czyli rejestr komputera, jest to bardzo ważny plik w Windowsie, w systemie operacyjnym. Jest to jakby dziennik, plik, w którym znajdują się wszystkie informacje dotyczące nas jako użytkowników. W nim znajdują się również ustawienia konfiguracyjne naszego sprzętu. Jakikolwiek program będziemy chcieli zainstalować, jego konfiguracja i sam ten program będzie odnotowywany w rejestrze systemowym. Dlatego uruchamiając na przykład RegCleaner czy Easy RegCleaner, to są tylko przykładowe programy, które potrafią sprzątać tego typu rejestr. One naprawiają klucze, wpisy, jeżeli są one błędne, usuwają klucze, które dotyczą programów, aplikacji nieistniejących już w naszym komputerze.
Czy to są bezpieczne operacje? Czy można coś zepsuć w komputerze?
Istnieją aplikacje, które robią to samemu. Usuwają wszystkie niepotrzebne pliki, ciasteczka, niepotrzebne dane, naprawiają rejestr i robią to bardzo szybko i bardzo prosto. Przy czym potrafią również stworzyć kopie zapasowe ważnych danych, ważnych plików, przez co ich obsługa jest bezpieczna, bo z takiej kopii zawsze można odtworzyć wcześniejszy plik.
No to zabieramy się do porządków w naszym komputerze. Albo wiecie co, chłopaki, my się rozpakujemy, odpoczniemy i wtedy wam pomożemy, a wy już możecie zaczynać.
Bardzo dobry pomysł. Skoro Tak dobrze poszły wam porządki, a nawet malowanie kuchni, to z komputerem też nie powinno być kłopotów, prawda?
Ale tak samodzielnie.
No Modusiu, przecież nie samodzielnie, ale z Arlikiem.
No niby tak, ale ja bym tak chciał z tobą, bo my przecież...
No, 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 no tak, bierzcie się do roboty, panowie.
Zawsze niewdzięczne zadania spadają na Modusia.
Jak do roboty, to Arlik z Modusiem.
Zapowiadał się taki miły wieczór. A tu pogoniły nas do roboty. Powiem ci szczerze, że te zmiany w ich życiu zupełnie, ale to zupełnie mi się nie podobają.
Tym razem muszę się z tobą zgodzić, ale mogę cię pocieszyć, że wytrwają może miesiąc.
I co z tego? Nawet miesiąc to za dużo. One sobie poszły, a my... Uff, szkoda gadać. Zaczynam mieć wątpliwości, czy trzeba było się aż tak starać, no kupować tę drukarkę i robić te porządki. Ileż to się człowiek w życiu musi nacierpieć w imię miłości. Dusza rwie się do wzniosłych rzeczy, poezji, muzyki, malarstwa, literatury, a tu proza życia. Życie ty moje. A może miłość ci wszystko wyleczy?
W audycji udział wzięli Agata Rokicka, Katarzyna Wolnik-Sajna i Arkadiusz Linkowski. W programie wykorzystano oprogramowanie do syntezy mowy firmy Iwo Software w w w kropka iwo kropka p l. Całość opracował i zrealizował Jarosław Dalecki.